Witam bardzo serdecznie. Dziś chciałbym poruszyć temat pewnego, no jednego z najsilniejszych środków, czyli trenbolon. <clears throat> Dlaczego chciałbym poruszyć ten temat? Ponieważ sporo osób ostatnio, czy to w zapytaniach do mnie, czy to na grupach, chciałoby wejść właśnie na ten środek, ale tutaj jest błąd podstawowy, a dokładniej pytanie, czy faktycznie są przygotowani na tak silny środek, czy im jest to potrzebne i czy faktycznie są w stanie wyciągnąć chociaż nawet 20% tego środka. Kwestie tutaj skutków ubocznych, wiadomo, podwyższone ciśnienie, między innymi to jest chyba taki największy, najbardziej gdzieś tam odczuwalny dla zdrowia skutek uboczny. <clears throat> Dlaczego? Ponieważ jeżeli masz wyższe ciśnienie, dostanie się dla pracy po nerkach. Nerki mimo wszystko ma się dwie, ale jak polecą, no to jest po ptakach. Najprościej mówiąc. Kolejny aspekt, wiadomo, praca serca. Chodzi o pracę serca, to wiadomo chyba. Nie muszę poruszać tutaj tego tematu, że jest obciążone właśnie między innymi podwyższonym ciśnieniem i tak dalej, bo to chyba każdy powinien też wiedzieć, takie podstawy podstaw. Kolejny aspekt, ewentualna agresja, a u większości osób bardziej zobojętnienie. Wiadomo, kwestie indywidualne, jak ktoś tam ma coś w głowie nie tak, no to od tego środka 15 km i się nie zbliżać bliżej. Tak najprościej mówiąc. Ale to chyba też większość osób raczej wie. Dlaczego też trenbolon to zły pomysł, na przykład jeżeli ktoś ma dosyć wysoko BF, ponieważ fakt faktem, trenbolon bardzo pomaga przy redukcji tkanki tłuszczowej, ale nie aż na tyle, żeby osoba, która waży trochę kilogramów, ma tej tkanki tłuszczowej za dużo, gdzie i tak już jest tam podwyższone ciśnienie, te serce ma też dużo ciężej pracować i jeszcze dobijała się trenbolonem, który jest naprawdę mega silnym środkiem, bardzo obciążającym właśnie tutaj układ sercowy. Między innymi też silnie blokuje. O tym chyba nie wspomniałem. Oczywiście blokuje tutaj ten układ, całe połączenia przysadka podwzgórze gonady. Co jeszcze?
Tak najważniejsze. Większość osób chciałaby wejść na tren, bo się naczyta. Jaki to nie jest super środek, jaki on tam wow, no magia po prostu, co się po nim dzieje. Otóż tak. Musisz sobie odpowiedzieć na pytanie pierwsze w sumie i podstawowe. Czy faktycznie potrafisz ciężko trenować? Jeżeli uważasz, że robisz trening, czujesz ciężko, robisz jeszcze dwa powtórzenia, ale masz zapas na 5 powtórzeń i odkładasz, to nie jest ciężki trening, to jest rozgrzewka dopiero przed treningiem. Kolejny aspekt, dieta. Dieta musi być dopięta naprawdę na 100%, jeżeli chcesz wyciągnąć w ogóle z trenbolonu ile się da. Co już pomijając w ogóle, według mnie, nie musisz ty się zgadzać, ty, ktokolwiek. Trenbolonu nie powinny używać osoby, które w ogóle nie myślą o startach. To jest moje zdanie. Moim zdaniem w ogóle też jest takie, moje zdanie jest takie, że jeżeli nie myślisz o startach, robisz coś dla siebie, nie używasz więcej niż dwóch środków i to w miarę łagodnych. To jest tylko moje zdanie. No bo po co w sumie się zajeżdżać? Ale miało być o trenbolonie, także wracam do tego. Często właśnie też ludzie myślą, że dadzą ten trenbolon, to nic, że tam ta dieta trochę kuleje, trening kuleje, dadzą trenbolon i zaraz tutaj, nie wiem, się stanie jakaś magia. Urosną 5 kg w przeciągu 8 tygodni. Nie. Żeby wyciągnąć z trenbolonu naprawdę cokolwiek, trzeba dosłownie zapierniczać na treningu, ale na tyle z głową, żeby nie zajechać zaraz układu nerwowego, nie przeciążyć. Wiadomo, to jak będziesz na trenbolonie, możesz mieć problemy też z sennością. Omijam już takie tam aspekty jak potliwość, no bo po prostu będziesz zalany potem. Częściej, mocniej i tyle. U niektórych osób ten pot śmierdzi też. Różnie bywa. Ale możesz mieć problemy ze snem. Jeżeli masz problemy ze snem, nie zregenerujesz się. Jak się nie zregenerujesz, a będziesz robić mega ciężkie treningi, jak już się nauczysz robić w ogóle te mega ciężkie treningi, zajedziesz układ nerwowy, ciężko określić po jakim czasie, ale raczej dosyć szybko może to nawet się stać. Różnie bywa, zależy od osoby. Jeżeli zajedziesz układ nerwowy, progresu już nie zrobisz. Z czasem może nawet wystąpić regres. I tyle w efekcie z tego będzie, bo musisz się właśnie przyłożyć tutaj do każdego aspektu. Co z tego? Możesz przybić najlepsze środki, najmocniejsze jakie są. Co z tego, jeżeli będzie leżała dieta i trening? Nic z tego nie wyciągniesz dla siebie. O wiele większe benefity wyciągniesz z lżejszego cyklu, naprawdę z lżejszego, typu dwa środki nawet. Jeżeli budujesz masę mięśniową, nawet przysłowiowy teść deka, czy tam teść, naprawdę zależy który to jest cykl, zależy na jakim etapie jesteś.
Naprawdę lepiej jest korzystać z łagodniejszych środków. Z trenbolonu naprawdę nie wyciągniesz sporo, jeżeli potrafisz trenować, jeżeli masz ten staż treningowy dosyć długi, znasz swoje ciało, wiesz, jak trenować, wiesz, kiedy potrzebujesz faktycznie przerwę, żeby ten układ nerwowy przede wszystkim odpoczął. Mięsień się zregeneruje, nie ma problemu. W miarę szybko. Układ nerwowy nie. Układ nerwowy potrzebuje tutaj naprawdę dużo czasu w porównaniu do regeneracji mięśnia. Jak chodzi o stawy, też mogą dostać w kość. Różnie bywa. Gdzieś tam na jakiś przypływ energii, ewentualnie jeżeli ktoś nie ma trenbolonu, efekt placebo wystąpi i się załączy super bohater. Zaraz zaczną wchodzić większe ciężary, nawet na placebo. I tutaj też może, <laughs> oczywiście z placebo tak się trochę śmieję. I tutaj też może wystąpić właśnie jakaś kontuzja. Dlatego znajomość swojego ciała, chociaż no już jako tako, chociaż pozwoli Ci uniknąć właśnie jakichś tam problemów większych, mniejszych, różnie bywa. Zdecydowanie jak chodzi o trenbolon. Odradzam każdemu, kto trenuje dla siebie. Nie ma po prostu, no nie, po prostu nie. Jest więcej minusów niż plusów z tego. Właśnie, które już wymieniłem, między innymi. No chyba takie najważniejsze właśnie. Dużo osób na cyklu, czy to z trenbolonu, czy z łagodniejszych środków, nie pilnuje ciśnienia. Mają znacznie wyższe niż powinni. Właśnie przede wszystkim to mocno degraduje nerki. Z wątrobą, dobra, okej, wątrobę można podregenerować. Są na to różne sposoby. Ale nerki, jak polecą, no to ze sportem raczej już trochę może być ciężko. Zwłaszcza z kulturystyką, czy ze sportami siłowymi. Dlatego tutaj do trenbolonu, żeby w ogóle się do niego gdzieś tam przyłożyć, jeżeli to tylko w przypadku, kiedy myślisz faktycznie o startach, ale nie jednym tak sobie dla siebie, tylko jeżeli wiążesz przyszłość z tym sportem, wiesz, że faktycznie będziesz dłużej w tym sporcie, a przynajmniej chcesz, a jeżeli chcesz, to musisz też dbać o zdrowie. Czyli też nie walisz zaraz dużych ilości tego trenbolonu czy innych środków, zaczynasz stopniowo. Starasz się wyciągnąć maksymalnie ile się da na danym cyklu, w danym momencie z tych środków. Co z tego, że ty załadujesz 6 środków? Wiesz co ci powiem? Nie wyciągniesz z tego 30-40%. Jeżeli twój organizm nie jest przygotowany do tego, jeżeli ty nie trenujesz odpowiednio ciężko, nie masz odpowiednio dopiętej diety. Organizm po prostu to wyrzuci z organizmu, tyle będziesz miał z tych efektów. Wiadomo, jakiś tam będzie, ale z tych środków <clears throat> bardziej odczuwalne będą skutki uboczne niż efekty. To jest takie moje zdanie na temat trenbolonu. To nie jest też jakiś magiczny środek, który zrobił z Was, nie wiem, tytanów w 12 tygodni.
czy coś takiego. Ale na pewno zdecydowanie odradzam dla osób, które trenują dla siebie. Jeżeli trenujesz dla siebie, używaj łagodniejszych środków. Możesz budować nawet tą masę mięśniową, czy redukować trochę dłużej, ale efekt też zostanie na dłużej, ponieważ twój organizm już wejdzie w dany rytm, już wypracujesz tam tą masę mięśniową, nie na x środkach, z których i tak musisz połowę zejść, no bo nie będziesz lecieć na 6 środkach cały rok, tym bardziej, czy nawet tam 9 miesięcy, nawet 8, zwłaszcza jeżeli trenujesz dla siebie. Dlatego musisz to wszystko robić z głową, przemyślanie, stopniowo budować. To naprawdę nie jest sprint. To nie jest tak, że forma zrobiona. Formę robi się tutaj latami. Z roku na rok, jeżeli dołożysz trochę tej masy mięśniowej, naprawdę dobrze. Na pierwszych cyklach idzie to nawet optymalnie super, można powiedzieć. Zależy, kto jak jest też tam predysponowany i tak dalej. No dużo czynników na to się składa ogólnie, ale zdecydowanie lepiej jest używać łagodniejszych środków, gdzie te skutki uboczne, sajdy są naprawdę o wiele mniejsze, bo tutaj liczy się zdrowie. Jeżeli zdrowie Ci poleci, pożegnasz się ze sportem. Jeżeli będziesz podchodzić do tego z głową, dbać o zdrowie, ciągniesz na lata. Mimo że będziesz na tam dwóch środkach, maksymalnie może trzech okresowo, <clears throat> ale wyciągniesz z tego naprawdę dużo więcej, z tych trzech środków maksymalnie, z dwóch, niż z x środków. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że materiał się spodobał, że ktoś tam coś do siebie weźmie i przestanie myśleć, że środki robią robotę same, bo nie robią.